Dzisiaj mam dla Was kilka propozycji. Pierwszą propozycją jest firma, w której kursy są o niebo lepsze od wszystkich polskich buków. Gwarantuję, że marża na każdym meczu będzie o wiele lepsza niż gdziekolwiek indziej, dająca dostęp do najlepszych światowych firm. Jest to legalna firma. No ale to, co fajne w niej, to to, że daje sto dwadzieścia złotych, trzydzieści euro bez depozytu, tylko za rejestrację łatwą oraz weryfikację konta. Po linka do tego buka po prostu piszcie na maila protonmail, poradnia małpa protonmail kropka com. Takie trzy kroki trzeba dokonać. To na start, tak, tak to wygląda. Kursy, no nie muszę pokazywać specjalnie, jakie są. Wiadomo, że jest Betfair, trzy procent tylko marży, Pinnacle, no i generalnie większość najlepszych bukmacherów. Jest to tak zwany pośrednik, prawda, gdzie możesz grać w wielu bukmacherach zagranicznych naraz i przebierać wśród y, najlepszych, y, najlepszy kurs po prostu sobie wybierać. Tak jak mówię, są i giełdy zakładów, i, i najbardziej renomowani azjatyccy bukmacherzy. No i jakby nie było, sto dwadzieścia złotych za darmo, bez depozytu, to też jest coś wyjątkowego. Oni sami napisali do mnie maila, jeśli chodzi o współpracę, ze względu na to, że mam kanał na YouTubie. No i to wszystko na temat tej firmy. Z pewnością granie w niej daje możliwość wygrywania na dłuższą metę, ze względu na wysokie kursy po prostu i brak dwunastoprocentowego haraczu. Także dla każdego tutaj można coś sobie znaleźć, że tak się wyrażę. Nawet bez kombinowania większego. Tylko stawianie po prostu, bycie dobrym w obstawianiu sportu. Kolejna firma, którą ostatnio lubię, to go plus bet kropka p l. To jest kupon, który był freebetem od nich. Trafiłem go mając cztery zdarzenia. Postawiłem no takie sensowne dosyć moim zdaniem typy.
Była to kontra na tysiąc osiemset do wygrania w maxi zysk, bo gdyby Barcelona strzeliła bramkę i miała pięć rzutów rożnych, to tysiąc osiemset złotych bym miał. No ale muszę się zadowolić pięćset, pięćset złotych z tego kuponu. No ale i tak jestem na plus, więc jestem zadowolony. Stan konta w tej chwili pięćset czterdzieści osiem, bo przegrałem już pięćdziesiąt złotych. Miałem sześćset. Tutaj macie, jaki miałem wynik w Go+bet. Na samym początku wpłaciłem trzysta złotych, zagrałem za trzysta, wypłaciłem, to znaczy wygrałem osiemset sześćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt siedem. No i zagrałem za dwadzieścia złotych, jakiś tam głupi typ. No i wypłata przelewy dwadzieścia cztery osiemset czterdzieści dziewięć złotych. Czyli z trzystu zrobiłem w ciągu doby osiemset czterdzieści dziewięć minus trzysta to pięćset czterdzieści dziewięć złotych, czyli zaokrąglając pięćset pięćdziesiąt złotych. Myślę, że jest to jakaś alternatywa do pracy fizycznej na pełen etat na pewno. Jak wiecie, pokazuję Wam już kolejną, kolejnego bookmachera, w którym taki wynik osiągnąłem. Link do rejestracji tego bookmachera macie w opisie i dodatkowo oprócz trzystu złotych bonusu, bo pierwszy bonus głównie opłaca się wziąć, dostaniecie pięćdziesiąt złotych free beta tylko dlatego, że się z linku zarejestrujecie. Ja dostanę pięćdziesiąt złotych i być może coś Wam rzucę też. Yy, chociaż to free bet, także nie wiem, czy, czy jest się tutaj sens bawić, bo to nie jest bonus, yy, który jest równowarty dokładnie pięćdziesiąt złotych. No ale zawsze to jest coś. Proponuję zagrać za całość, dlatego że, czyli all-in, dlatego że na dłuższą metę największą stopę zwrotu to wam po prostu daje, jak się nie mylę tutaj. Jeśli w ogóle jest tutaj jakaś inna możliwość właściwie. Jak się nie uda, to się nie uda. No można też zagrać w różne dni, na przykład jedno zdarzenie dzisiaj, drugie zdarzenie jutro, trzecie pojutrze. I skontrować, jak już wejdą dwa z trzech na przykład. Na to się nastawić, skontrować na przykład połowę czy coś takiego. Jeżeli już ktoś chce być bardziej bezpieczny. No i może też Draw no bet, czyli bez remisu, na przykład typy stawiać. Nie wiem, jak to wtedy będzie wyglądało, jeśli chodzi o... No nie, tak można, jest to bezpieczniejsze jeszcze. Czyli ogólnie, generalnie trzeba znaleźć jak najbardziej pewne zakłady. Myślę, że jeden remis w piłce nożnej to jako taki wybór dobry, ponieważ zawsze to jest siedemdziesiąt pięć procent wszystkich możliwości wyników. No i przeważnie Wam się uda zdecydowanie wykosić hajs. Minimalne wymagania są małe, bo jeden trzydzieści tylko na jeden mecz. jeden trzydzieści razy jeden trzydzieści razy jeden trzydzieści, no to, no to nie oszukujmy się, jest to łatwe dosyć do spełnienia.